Siemano, witam was już w części, w trzeciej części mojej serii, troszeczkę zaniedbanej przez kwadratową rozróbę. Miałem na kwadratowej rozróbie, niestety już więcej odcinków z kwadratowej rozróby nie będzie, ponieważ pokłóciłem się z Samikiem. A więc teraz postaram się zająć tylko i wyłącznie tą serią, może dojdzie coś nowego. Kompletnie nie wiem, co mam robić. Może czas na jakąś kopalnię, przydałby mi się bardzo węgiel. Nie wiem, gdzie znajdę węgiel w środku dżungli. Nie mam pojęcia. Muszę znaleźć jakieś miejsce, by się wkopać w jakąś jaskinię. Jakąś cave'a. Hmm. Nie mam pojęcia, może. Nie no, super, mam jeszcze drewniany kilof. Wkopię się w tu. Nie no, tu nie ma węgla. Hey, fuck. Hey, fuck, kidding me? Koko, koko, euro, spoko. O, mam jakiegoś cave'a. To może mi bardzo pomóc. To jest ciemno. O, jest węgiel, jest węgiel! Rozbiorę go na razie. Lol, on to idzie w dół, ten cave. Na razie uciekam, bo nic nie widzę. Tu też idzie, lol. Oj, tu jest węgiel. Ej, ja nie z tej strony wyszłem. Gdzie jestem? To jest dużo węgla. No i żelazo jest. O lol, o fajny cave. Fuck. Jest jakieś wyjście. Gdzie jest to wyjście, no? A tu jest. Fuck. Pitole. Dobra. Żyję. O, jest trzcina cukrowa. To dobrze. A zbiorę ją całą.
Dobra. Mogę na razie wrócić do domku. I zasiejemy trzcinę cukrową. To był mój pierwszy cave na w tej serii. To są świnie, lol. Jak one tu weszły? Ja. Jak one tu weszły? Ja, no to jest zamknięta w stu procentach, lol, chodź świnko. Albo wiesz co, świnko? Przyda mi się mięsko z ciebie. Nie no, mówię do świń, super. Dobra. Udam się do mojego domku. dwadzieścia siedem trzciny cukrowej. Fuck yeah. Ajej. Jakieś drewno? Mam. Tak, cztery pochodnie. Bounce. dwanaście mi starczy. Tu, tu. Zrobię sobie kill off z bruku. I idę zwiedzać cave. dziesięć pochodni trochę mało. No ale luzik. Dobra. Mogę iść. No kurde, no kwadratowa rozróba to było taka fajna rozgrywka, taka, taki fajny serwer, no ale drobna spina. Fuck! Akurat na krawędź.
Gdzie był ten cave? O, to było na żelazo, o! Fajny, rozległy ten cave. A tam jest to drugie wyjście. O lol. To może ja od razu pójdę tam. Jakoś tu najwyżej przejdę z powrotem. Fuck. O, tylko pół serduszka. Ej lol, jak to drzewo tu rośnie? O lol. Nie wierzę. Pierwszy raz w życiu spotykam się z takim czymś. Kurde, niepotrzebnie kilo zniszczyłem. Dobra, mam żelazo. Mało tego żelaza, mało, ale cave jest duży. O lol, piaskowiec. Podejrzane. Walnę sobie tu pochodnie. O lol. Skąd to się wziął piaskowiec? Jakaś świątynia jest z drugiej strony. O, jest węgiel. Ten cave jest mega. Nie no, nie ma żadnej pustyni. Raczej się żadnego. Fuck! Wejdę sobie tutaj. Kurde, nie no. A, to tylko Minecraft, to nie jest Slender. <laughs> Gdzie jestem? Jakieś tajemnicze miejsce. Aha, do, a, to jest to, dobra. Już wiem, gdzie jestem.
Myślę, że jakoś tu opróżnię jeszcze ten korytarz tylko z surowców, z rud. I zakończę pierwszy, znaczy pierwszy, zakończę dzisiejszy odcinek. O, chciałem, że nic nie widzę, szkoda mi pochodni, zostały tylko dwie. A mam nadzieję, że wrócę do domu bez problemu. O, żelazo jest jeszcze, ale fajny cave. Dobra. Luzik. Tam wejdę kiedy indziej, może w następnym odcinku. Dobra, już obiecuję, zapowiadam wam to, że wejdę w następnym odcinku tej dziury. I między innymi postaram się zwiedzić ca całego cave'a, obczaić wszystko, ogarnąć. Tu też jest, jest jeszcze węgiel, o lol. Nie, to jest głupie, no może kiedy indziej. Nie no, ej no, <laughs> jest wyjście. Kit pójdzie tędy. Wyjdź, ponagrywam. To na tyle w dzisiejszym odcinku, cześć, zapraszam.